Drive the same roads every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. How different two souls can be. But we both grow from the Same sorrow if we both know we'll be together tomorrow. I can be like a tree in the wind, same old roots, but I can bend, turning to understand and sway together. Now it's almost like a dance, the rendering of stubbornness, and it just cuts us deeper through the longer I'm away from you. Yeah, we fight good, we make love better if we both know we'll be together forever. I can be like the tree in the wind, same old roots, but I can bend, learning to understand and sway together.
Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami w kolejnym odcinku Smaków Życia. Witamy się razem z Blue i Luką. Jak widzieliście w cutscence, Luka wrócił już do domu. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o zachowaniu Ethana, no i w ogóle o całej cutscence. Od razu z góry bardzo Was przepraszam, bo możecie słyszeć szum, ale mam włączony wiatrak, jest strasznie gorąco i trudno naprawdę byłoby bez y, wiatraka coś tu nagrywać. Chodź, kochany, może na dzień dobry. Pocałuj, Blue. Gdzie wy pójdziecie się całować? Dobra. Pięknie. Jak widzicie, mamy dzisiaj Wigilię i Blue z Luką postanowili zaprosić na święta Gabrielę wraz z jej rodziną. Robią to też ze względu na Slaja, zresztą no pamiętajmy, że Blue i Luka przyjaźnili się bardzo mocno z Gabrielą. Dobra, kochani, może jak jeszcze wszyscy śpią, dzieciaki, to może pora byłoby wziąć nasze pieski na spacer. Chodź, kochana, ty obudzisz Carmela, a ty obudzisz Storm. Jak widzicie, najmłodszy psiaczek, czyli Hulk, został razem z Ethanem. Była, nalegała na to też mała Ney. No, obudziłeś, dobra. Ponieważ, no pamiętajcie, że Ney, co zresztą myślę, że było widać, o, zostańcie towarzyszami, możesz iść zostać towarzyszem, na cutscence bardzo jest związana z Ethanem. Chodź tutaj, kochana, opieka, wyprowadź i szybki spacer. A ty, Luka, bardzo proszę, opieka Wyprowadź i szybki spacer, tak, bo psy chcą. Już nie zajmujcie się sobą, tylko zajmijcie się psami. E, widzicie też, że Blue ma zmienioną fryzurkę, ma trochę dłuższe włosy, no bo jednak trochę czasu minęło. Dobra, ona już poszła, a wy też już idziecie. Dobra, Blue wróciła. E, ty, kochana, przydałoby się, żebyś zrobiła jakieś śniadanie. Ale najpierw oczywiście odepnij smycz. Zrobimy sobie może przyjazne, wyjątkową więź. I chodź, skorzystasz, yy, weźmiesz szybki prysznic śpiewając pod prysznicem. Dobra. I ty też yy, może odep-, o tam było, odepnij smycz. A jak to zrobisz, to chodź, wyrzucisz zepsute jedzenie z lodówki. Warto też pokazać, że zmieniło się troszkę mieszkanie. Po pierwsze, mniejsza jest trochę sypialnia Blue i Luki. Już tutaj Wam pokazuję. E, tutaj mamy oczywiście akcenty świąteczne. Tu obraz, który był, tu w rogu jest taka wnęka na półeczki. No i po tej stronie jest ściana ze zdjęciami. Tylko nie wiem, czemu zniknęły nam obrazy rodziny, bo tutaj wisiały. No ale dobra, zajmiemy się tym później. Lecimy dalej. Tu mamy przedpokój i drzwi do łazienki. Łazienka też jest tylko troszkę mniejsza. Przedpokój zmienił się tu odrobinę. Tu są posłania naszych piesków. Coś mi śmierdzi w podłodze i nie mam pojęcia, co to jest. Coś się tam musiało zatopić. Tu mamy choinkę. E, tutaj kuchnia, która niewiele się zmieniła. Pokój Luki, tutaj tylko nie mamy tej platformy, bo trudno byłoby, że nie dało się z nią tutaj nic zrobić. I najważniejsze, tu mamy pokój małej Nej, urządzony przez Ethana oczywiście. Proszę bardzo. Tutaj ma takie świąteczne lampki i tu serduszko, które też specjalnie od Ethana dostała. A po drugiej stronie mamy pokój Sly'a, bardzo podobny do tego, który Sly miał. O, nie wiem, co tu robi ta szafka, zaraz ją stąd wyrzucę. E, tylko też trochę mniejszy. E, chodź Blue, może przygotujesz śniadanie i może zrób e, pomidory na toście. Dobra, Blue. A jak weźmiesz Luka prysznic, to bym też chciała, żebyś umył zęby. Dobra. A Blue szykuje nam śniadanie.
Pięknie. O, szczenięta w drodze. Storm spodziewa się potomstwa. No pięknie. Super, będziemy mieli kolejnego szczeniaczka. Dobra. Yy, Blue, zrobiłaś tosty. Postawimy je tutaj. Yy, tutaj mamy taki nowy, nowe urządzenie, czyli tacę na kanapki, tylko muszę ją tu przestawić, od Ice Moon Moon i tutaj będzie można yy, wybrać, żeby ułożyć kanapki. Pokażę Wam to później. Chodź, weźmiesz sobie porcję i ty, Blue, też weźmiesz sobie porcję. I zajmiecie się dalej. Ty to coś zjadasz? Boże, Karmel, dziękuję. Nie wiem, co to za okropieństwo zjadłeś, ale przestało śmierdzieć. Jesteś bohaterem, Karmel, bo ja nie mogłam nic z tym zrobić. Dobra. Jedzcie, kochani. Możecie sobie chwilę porozmawiać. Przyjazne. Entuzjazmuj się gotowaniem. Powiedz, co na dzisiejszą kolację ugotujesz. Rata kredytu poszła, bardzo dobrze. Pamiętajmy, że oni jeszcze mają kredyt. A nie chciał Luka gadać o gotowaniu. Jak większość facetów nie obchodzi, co zrobisz, byle było dobre. Dobra, ty, Luka, za to z nią poflirtuj, bo jesteś w romantycznym nastroju. Tu byś chciał otworzyć prezent i wręczyć romantyczny prezent. Dobrze. Będziemy musieli wymienić tutaj i postawić chwilowo kominek, żeby mógł do nas przyjść święty Mikołaj. Dobra, super. Ty, kochany, posprzątasz, a ty, chodź, kochana, upieczesz babeczki. I może babeczki czerwone z aksamitnym kremem będą tak pasowały świątecznie. I zaparzysz kawę. Właśnie miałam cię o to poprosić. Czytasz mi w myślach. O, wstał nasz Sly. Chodź, Sly. Ja bym cię prosiła, żebyś sobie zjadł na razie tosta z serem. Co tu chcesz? Otwórz prezent. To na pewno będziesz miał. Znaczy tosta z pomidorem. E, I skorzystasz, weźmiesz prysznic i umyjesz zęby potem. Dobra. I chciałabym, żebyś przygotowała teraz posiłek. Wystawny posiłek. Myślę, że kolacja z szynką będzie idealna. A malutka, ty jak wstaniesz, kochanie, to sobie weźmiesz porcję. Już idziesz, dobra. Sly, myślę, że mógłbyś podkraść prezent. To do ciebie świetnie pasuje. Sly prezent podkradł. Maleńka, miałaś sobie wziąć tosta. Weź porcję. No. A ty, Sly, bądź dobrym chłopcem i wyrzuć to. I wiesz co? Chodź tutaj i sobie pogadasz z naszą małą Nej.
Poznaj. Opowiedz głupawą historię. Dobrze, kolację z szynką mamy już gotową. O, dobra, zaraz ją sobie tu przeniesiemy. O, tak. Dobra. E, Luka, zostaw na razie to. Chciałabym, żebyś troszkę zajął się córeczką. Bardzo proszę. Chodź tutaj może najpierw przyjazne. Baw się. Dobra. A ty, Sly, jesteś w świetnym humorze. Możesz sobie uzyskać dodatkowe zaliczenie, a ja ci sprzedam te ryby. Blue, jak wypijesz kawę, to tutaj powyrzucasz to trochę. Aha, tam nie możesz podejść. To ja wyrzucę za ciebie, a to za ciebie pozmywam. Okej. I chodź, skorzystasz sobie z łazienki. O, wy się pięknie razem bawicie. A jak skończycie się bawić, to chciałabym, Luka, żebyś pouczył małą Nej korzystania z nocnika. Mm, idziesz patrzeć, co się dzieje. To zamiast tego choć może pomożesz chwilę tu Slajowi. Idź pomóż przy odrabianiu lekcji. Dobra, i teraz idźcie się uczyć korzystać z nocnika. I bardzo proszę, możesz też przygotuj naszej Nej kąpiel z bąbelkami. A wy się uczycie. Dobrze, dodałam tutaj taki kominek. Dokładnie tak. I co tu jeszcze? Ach, i jeszcze dodałam jedną miseczkę tutaj. Dobra. Sly, chodź, napełnisz miskę. Myślę, że wtedy tam mogłam mieć zepsutą miskę. Teraz tak mi przyszło do głowy. E, dobra, a ty, kochana, możesz nakryć... Aha, nie mamy tutaj nakrywania do stołu. Ale mogłabyś serwować drinki. Nie, dobra. Podamy tutaj kanapki. Chodź, Sly, podkradniesz jedną babeczkę. Weź sobie jedną porcję. Stojak z kanapkami jest wypełniony pięcioma różnymi rodzajami kanapek. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I choć Blue może byś jeszcze zrobiła coś świątecznego. O, przepisy zimowe. Ciekawe, co tu jest y, takiego. Ciasto świąteczne. No może zrób ciasto świąteczne. I jak się nam wszyscy wykąpią, to będziemy ozdabiać choinkę. Możecie już w sumie, Blue, zaczynać. Chodź i proszę cię, ozdób z... Może girlanda. Zróbmy łańcuch z popcornu i z żurawiny ze slajem. Proszę bardzo. Tak jest. Mała Nej, jak się wykąpie, przyjdzie sobie tu usiąść.
A Luka też tu podejdzie. Zobaczymy, czy wam się uda coś powiesić jakieś. Trzeci poziom umiejętności wychowawczych, bardzo ładnie. I potem ozdób z, może dekoracje, czerwono-złote i będziecie wieszać razem. Zobaczymy. O, pojawił się łańcuch. Jestem dumna. Nie zawsze jest to takie pewne. I potem, kochana, ozdób z, może dywanik pod choinkę. Czerwono-złoty, proszę bardzo. Pięknie w sobie stoicie i rozmawiacie o ząbkowaniu, a Nej się cudnie bawi laleczką. Ciekawe, czy jeszcze jakieś ozdoby się pojawią. O, są, dobra, ozdób z... Ozdoba na czubek, biało-złota gwiazda. Ozdoby na czubek mogą być tylko z dorosłymi simami. Sly, chodź kochany, chciałabym, żebyś tutaj naszej małej Nej wręczył prezent. Na pewno możesz, nie pytania, tylko przyjazne, wręcz prezent, przyjazny prezent. I co ty tu miałeś? O, panią Mruczek jej daj, to będzie słodkie. Idź wręcz jej panią Mruczek. O, ty odłożyłaś dalej, ja ci ją schowam. No. Proszę, maleńka, dla ciebie, moja ulubiona zabawka z dzieciństwa. I co? Ucieszyła się, to pięknie, dobra. To teraz ją poznaj i popraw jej humor. A Blue bym chciała, żebyście zapalili jeszcze lampki na choince. Dobra. I będziemy zapraszać gości, najwyższy czas. Dobra, piękną macie choinkę, wprawdzie bez dywaniku. Luka, ty jeszcze bym chciała, żebyś dodał prezent, a ty, Blue, zaprosisz gości. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Nie, może będziemy tu korzystać, bo tam coś nam oczywiście nie działa. Jest mąż Gabrieli, jest córeczka Gabrieli, którą będziemy musieli tutaj teleportować i jest sama Gabriela. Dobra, zapraszaj ich. Zaproszeni goście zaraz tu będą, dobrze. O, a wy się przytulacie, cudnie. Mm, o, jest Gabriela nasza w ciąży. Dobra. E, idź Sly, bardzo cię proszę, chodź z mamą tutaj. Przyjazne. Dziel się ekscytacją z okazji wspólnej wigilii. A my zobaczymy, czy możemy już teleportować malutką.
Yy, bo niestety dzieci same nie wchodzą po schodach, chociaż tu są windy. Ze świata do tego Sima i zaraz zobaczymy, gdzie ona jest. O, Ayla. Przenieśmy tu Aylę. Dobra, pojawiła się. To chodź, Blue. Co tu możesz, jeśli chodzi o małe dziecko? Poznaj ją. Dobra. I ty, kochana Ney, też chodź tu podejdziesz, bo może się dziewczynki poznacie. Rozmawiaj z nieznajomą. O, rezolutna jest. O, biedny John Marshall też przyszedł. Chodź, Luka, poznasz go, bo ty go jeszcze nie znasz. Przyjazne. Przyjazne powitanie. Idź zrób. O, proszę, Honey i Ayla są jak ogień i woda. No, ciekawe. Ale byśmy cię przebrali. Dziecinko. Garderoba. Gdzie tu jest garderoba? Yy, może być na ten. Dobra. Yy, I chciałabym, żebyś Blue utworzyła grupę działania. Utwórz grupę i weźmiemy sobie tu wszystkich. O, Blanka przyszła. No to miłe z jej strony, też możemy ją wziąć do grupy, a co nam szkodzi? I chodź, kochana, zawołaj na wystawny posiłek. Ciekawe, czy ktoś z nich przyjdzie na ten wystawny posiłek. Wy oczywiście podejdź tu razem. I jeszcze raz zawołaj y, na wystawny posiłek, teraz ty. Może inni też przyjdą. Y, Blue, musisz tutaj porozmawiać z gośćmi. Y, więc bardzo proszę, przyjazne. Entuzjazmuj się gotowaniem. I przyjazne. No możesz ogłosić zaręczyny. O, a Blue sobie wzięła babeczkę cwaniara i też ją odłożyła. Blue, czemu ty tego nie zjadasz? O, Blueberry się nie może doczekać ślubu. Dobra, to kończ jeść, a potem bym chciała, żebyście otworzyli prezenty. No jak jesteście wszyscy, to wszyscy. Tak jest. I co tu chcesz? Tu masz właśnie otwórz prezent. Dobra, a tu pocałuj Lukę. Też mogę ci to zaznaczyć. No i co z tymi prezentami? Mieliście je otwierać. Jeszcze raz, otwórz prezenty. Bo chyba nikt ich nie otwierał. O, przyszedł święty Mikołaj! Cudownie. Otwieraj, malutka. Tak jest. Skrzypce dla dzieci. No, może jak będziesz starsza, ci się przydadzą. Co ty robisz, kochana? Chodź tutaj, porozmawiaj ze świętym Mikołajem. O, Sly otwiera. Idź się przywitać ze świętym Mikołajem, Blue. Sly, co?
Bryła węgla, no tak, no Sly nie jest specjalnie zadowolony. Chodź, kochana. O, Blueberry i Christian chyba się polubią. To jest Christian. Papcio Mróz to Christian Otto. No dobra. Poproś o prezent. Dobra, czy ty już otworzyłaś swój prezent? Nie wiem. I ty też jeszcze chyba nie. E, otwórz prezent, idź. I ty, Blue, też idź, otwórz prezent. A ty, malutka, idziesz prosić Mikołaja o prezent? Idziesz. Dobra, co dostaniecie? Kostka przyszłości, Luka. Aha. Niczego nie zawierał twój prezent. No przykro mi, Blue. Dobrze, ale za to wszystko macie na złoto. Pięknie. A ty, Nej, dostałaś prezent od świętego Mikołaja? A tu on dokłada nam prezenty. Jakie to miłe z jego strony. O matko, ile tych prezentów. Chodź, ty też poproś. Zabawne powitanie, Sly. Yy, I wiecie co? Może byście razem pośpiewali? A nie, ty co, co tu robisz, to ja nie wiem. Wy pośpiewajcie sobie razem. Luka jakiś zabawny prezent chyba tam dołożył. I będziecie śpiewać? Poproś o prezent. Może pójdziecie śpiewać. Pięknie! Ci tańczą, ci śpiewają. No po prostu piękne święta. Zobaczcie, jak uroczo. Jaka synchronizacja. Dobrze, kochani, i tym pięknym akcentem myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że słyszymy się już niedługo. Trzymajcie się cieplutko. Hej, hej!